Czy Tuszolowi uda się złowić sandacza? Przed Państwem Tuszol we własnej osobie prowadzący właśnie streamka na Twitchu. Łowimy sandacze, ale właśnie nie łowimy, to jest główne założenie, żeby złowić sandacza.
Chyba nie łowimy.
Z drugiej strony ktoś chyba coś podbierał.
Chłop mnie ściągnął z Poznania na ryby, bo obiecał, że będą ryby i nic nie bierze, rozumiecie?
Sam do mnie napisał. Przyjdzie taki moment, że te sandacze zaczną żerować i one się odpalą. Każdy wędkarz, który tutaj stoi dookoła, zacznie pewnie łowić. Kurwa, chciał mnie zabić.
Tak, jak widzą?
To był ten sandacz powierzchniowy. Zrobi się ciemno też, prawdopodobnie wtedy będzie jakieś odpalonko. No i teraz jest właśnie taki okres, że Tuszol musi być gotowy na to, że może być po prostu biczowanie wody, nic się nie będzie działo, strzał i sandacze się odpalą. Ale jeśli dzisiaj nie uda nam się go pokonać, to też mamy drugi dzień. I kołowrotek favorita i wędeczka X1 prawdopodobnie do 40.
Tak jest, używam, bo dostałem za darmo.
Też bym używał. Ja mam to samo zresztą. Już tutaj kombinujemy, zobaczcie, w tym momencie dropshot. Tuszol łowi na główkę, na selekta z 15-gramową. Ja mam ciężara. Jak nie tutaj, to jeszcze mamy parę miejsc do obadania. Zresztą oglądajcie.
Ważne info dla YouTube. 3 złote.
Dobra, nie ma co czekać, dropshot. Któryś już mój rzut. Trzeba patrzeć po ludziach po prostu. Podpieprzać pomysły na łowienie. Zmieniamy miejscówkę, widzowie, tym razem Parnica. 2 godzinki łowienia za nami. Jakie są twoje odczucia po 2 godzinach łowienia w Szczecinie na tych pięknych rybnych wodach?
Ryby jeszcze nie widziałem, ale...
Ale czułeś.
Znaczy, widziałem, jak ktoś wyciąga. Też chciałbym wyciągnąć.
Co sobie myślisz? Przyjeżdżałeś tutaj z myślą, że będziesz pewnie łowił co rzut.
Myślałem, że to będzie Eldorado jak w Szwecji. Ale no niestety tak nie jest.
No właśnie.
Ale dzień się jeszcze nie skończył.
Oczywiście i jeszcze jest jutro. Tu jest raz dobrze, raz niedobrze. Ludzie wszyscy, którzy przyjeżdżają na sandacze do Szczecina, myślą, że będzie ryba co rzut, oglądając to w internecie, ale pamiętajcie, że w internecie wszystko jest nie tak, jak wygląda na żywo. I po prostu musi ten moment najść.
To...
Jezu, już miał ten moment najść.
Gałąź.
To tylko gałąź, gałąź wodna. Czy odstrzeli? Zerwał.
Chyba zerwałem.
No, zerwałeś. No życie. To ja się przezbrałem teraz. Właśnie jesteśmy na tym węższym kanałku. Dlatego zmieniłem z główki 20 i Keitecha na małą jaskółkę Saire z Mikado. Bociany przypłynęły, fajne kolorki macie. Cześć! Tak jesteś nerwowy? Jesteś nerwowy. O Jezus, nic ci nie chcę zrobić, tylko cię chciałem nagrać, bo masz ładny kolor. No musimy ten dzień uratować razem z Tuszolem, bo jest walka o rybę. A teraz kolejne miejsce, gdzie łowimy z werta. Tam wiem, że są te rybki. No i będzie większa szansa, myślę. Jak już wiesz, że są tam te ryby, to dużo łatwiej w głowie się łowi. Już nawet nie mówię o tym, czy będzie branie, czy nie, tylko w głowie po prostu łatwiej mi się łowi w takich miejscach. Tu się już coś tam działa sobie pod mostem. Następna miejscóweczka właśnie wygląda w ten sposób. Blisko, płytko, dalej głębiej i w tej głębinie może stać jakiś sandacz. Więc zmieniłem sobie z tej lekkiej jaskółeczki teraz na Keitecha z główką 18.
3 złote.
O, donajcik.
Ręcznik i mydło.
Już nic nie ma i tam bar albo
Zaczep?
Jak widzicie, pogoda nie rozpieszcza, jeszcze teraz zaczęło padać i jakiś śnieg też przelotny, ale na szczęście nie będzie padało cały dzień. Tuszol tam chowa się przed deszczem, odpada, w kombinezonie się chłop chowa, nie wiadomo, o co mu chodzi w ogóle. Dołączył do nas śmieszny wędkarz i od razu się kłóci z łabędziami. Dawaj, musisz tak, że cię dotknął. <laughs> Normalnie złapał ci palca. A to ma zęby?
No takie ma, takie jak sum takie ma.
Teraz Tuszol, dawaj, musicie ten, przywitaj się. Michała bardziej lubią. Ty, jaki chłop. <laughs> Ale no był pewny, że przyjdzie śmieszny i złowi.
Ale kulka.
Co nie?
Ale blady.
Strasznie spoko okoń. Niespodzianka. Uratował okoniem. Widzicie, widzowie, co się dzieje. Śnieg zaczął padać. Lekko nie jest.
Opinia?
Wędkarska opinia, co się dzieje.
Się nie dzieje, o. Tak.
To nie jest ten moment. Woda się uspokoiła, wygląda, jakby miał brać.
O, i było branie.
Naprawdę miałeś strzał?
No, miałem branie.
<laughs> Typowy?
Typowe, no.
A na co?
No, jaskółę.
Na co?
Jaskółę.
Ale na główce?
Nie.
Czyli dropshot. Śmieszny wędkarz miał strzał. Nie miałeś strzału?
Albo ich tak jest mało, albo nie biorą. Nie no, co, mało.
A. Sorry. Poplątane mocno? O, jest tutaj. O.
Myślałem, że mam.
Tak, dobrze by było, nie? Co, walczymy jeszcze?
Nie, chyba kończymy, co? Jeszcze pojedziemy te trzeba się ogarnąć, pojechać kupić te czołówki, coś zjeść, byśmy chyba na dzisiaj sobie odpuścili, a jutro przyatakujemy na tego werta, nie?
Słuchajcie, na dzisiaj przegrywamy z sandaczami. Ja jakieś tam brania zaliczyłem, Tuszol jedno. W każdym razie nic dziwnego, bo złowienie sandacza w tym okresie u nas jest mega trudne. Mówiłem, są momenty, gdzie one zaczynają żerować, ale w taki moment musisz trafić, stojąc tutaj od rana do wieczora. Moglibyśmy dalej łowić, ale poddajemy się po to, żeby jutro ruszyć na werta. Ułatwię troszkę zadanie Tuszolowi, żeby jak już przyjechał, cokolwiek złowił. A przed Państwem oczekiwanie na Tuszola bez kaptura. Mega zimno.
Te szortizy. Ale gdzie kurwa 13 zł za gumę?
Albo 27. Dobra, to nie są czołówki. Jest.
Headland.
Sami do tego doszliśmy. Albo ja taką wezmę i sobie przyczepię do czoła.
Nie ma.
Dzień drugi. Co tu się nagrywa?
Siema widzowie. To co? Jak ty się zapatrujesz na dzisiejsze łowienie? Jakie nastawienie?
Zapatruję się tak, że dzisiaj walimy sandacza metrowego na łeb. Tak po jednym na głowę i możemy wracać.
Tak go zatniesz, że samą głowę wyciągniesz?
No nie, no nie no, razem z ogonem.
No dzisiaj już musi być. Dzisiaj musi być ta ryba po wczorajszym nieudanym dniu. Jesteśmy z dobrym przewodnikiem, którego zresztą dobrze znacie.
Działa stream?
Zaraz się z nim widzimy, wchodzimy na łódź, oglądajcie. Sznur ci zastygł. No także dzisiaj takie warunki.
Musisz mieć stanika do tego?
Co się dzieje?
Co?
Co się dzieje?
Nic, tak se stękam.
Dopływamy właśnie pod most kolejowy, w którym sandacze się kryją. Jest ciężko. Tuszol chyba nie złowi dzisiaj sandacza, ale no wszystko w jego rękach. Naprawdę ma ciężko, bo sandacze nie są aktywne, wychodzą bardzo powoli, a zawsze to oznaczało beznadziejne żerowanie. Trzymajcie kciuki, że będzie jeden głodny. O, ale wyszedł szybko. Aj, ten był chętny, ale jest obok drugi. Jest sandacz pod tobą. Jest wyjście Tuszola. Nie na dół. Jeszcze może. No, Tuszol nie złowiłeś sandacza.
No nie. Czemu wędka ci spadła do wody? No zanurzyła się w wodzie już chyba. Silnik poszło, kręciła się.
To już po wędce i tak. Nie dosięgnę. Nie jestem w stanie, bo nie mam ręki. Fajna była. Ty, a już tylko widziałem jak multik zatonął. Dajwa tatula. O, zoom. Szybkie przeprowadzenie. Takiego to od ogona trzeba.
Jebany, ładny był.
Ja już na przykład nie jestem w stanie rękawiczki założyć, palce mi zastygły. Ach. Masz chyba rybę pod sobą. Przecież nie wiem.
O, nie, coś podnosi.
No, podwiń wyżej troszkę.
No.
No i wyżej.
Nice.
Coś ciekawszego.
Obsraniec. 5 złotych. Przewiduję, że twój najbliższy kontakt z rybą to będzie przy kolacji w Wigilię.
No to niedługo w sumie.
Nawet jak nie mów, bo ja 10 do Holandii jadę.
Macie tuszola, a nie macie ryb.
O, konka.
Masz pół godziny.
Konka.
30 minut Tuszol. Wiecie, czyżby szczecińska Wenecja?
Maksymalizujemy szanse do pozyskania mięsa z sandacza.
To co, przed nami ostatnia szansa, a w zasadzie to przed wami, bo ja już nie łowię, bo straciłem wędkę.
Będziesz już łowił, spokojnie.
Jesteśmy na troszkę dzikszej miejscówce, wcześniej miasto. Teraz też można powiedzieć, że miasto, ale jednak bardziej schowane. Na 8-9 metrach będziemy sobie łowić. I nie jest w ogóle łatwo, bo ja na przykład już stóp nie czuję. I to jest 5 łodzi obok nas, wszyscy tutaj łowią z werta. Jednak nie 5, tylko 4. Ale tutaj ostatnio mieliśmy najlepszy dzień i tutaj najwięcej złapaliśmy, więc ja jestem dobrej myśli, choć czasu nie zostało za dużo. Tuszol, trzymam kciuki. O, teraz to się zestresowałem, to wygląda, jakby miało nas zmieść z planszy.
50, 52.
No widzicie, no uratowałeś. Film.
O, i wypuszczona.
Czyli wierzysz, że są?
Wytrzyj kamerę, aha.
Wierzysz?
<laughs> Ochlapo kamerę, nic nie było widać. <laughs>
Jakieś rybsko się tutaj od boku pojawia. Tuszol dostał bakcyla na nowo, bo Wiciu złowił sandacza. Teraz jest jeszcze większa szansa. Teraz już nie możesz się poddać. Teraz już wal za bok normalnie, żeby chociaż był.
Teraz wskakuję do tej wody, go tym baseballem pod wodą.
Ty, ale by to zajebiste było, jakbyś ty się do wody wskoczył, abyśmy na Echosondzie oglądali, jak pływa.
Tutaj chuj, nie zszedłem ci na 8 metrów, człowieku. Ja z moją krzywą przegrodą po 2 metrach już mi łeb rozsadza.
Też masz krzywą przegrodę?
Tak.
Ja też. O, leży chyba. O Jezu, co to było? Telefon odmawiał posłuszeństwa podczas nagrywania, cały czas się wyłączał, jeszcze miałem zepsuty kabel i pożegnania z Tuszolem nic się nie nagrało. Nagrywało się i wyłączył mi się telefon podczas nagrywania. Także jeśli Tuszol to oglądasz, dzięki bardzo za rybki, mam nadzieję, że się nie zrażasz. Nie zrażasz i odkujesz się jeszcze raz i przyjedziesz na te sandacze, bo akurat teraz zaczynają brać. Ja właśnie zaczynam łowić. Wypływamy.